Witajcie kochani. Zrobimy sobie dzisiaj prosty wpis z wykorzystaniem farby akwarelowej. Nie wiem jak Wy, ale ja w domu, tutaj w pracowni nie posiadam żadnych mediów. A miałam taką ogromną ochotę na to, <laughs> żeby stworzyć jakiś wpis, żeby po prostu się pobawić. Więc sobie pomyślałam, no dobra, nie mam past, nie mam e, żadnych masek, mam totalnie tuszy, absolutnie niczego, e, co używam zazwyczaj do robienia wpisu do dziennika. E, no ale mam coś tu w końcu, nie? A więc stwierdziłam, dobra, wezmę farbę akwarelową i spróbuję coś z niej stworzyć. Za pomocą niej stworzyć w zasadzie. Wzięłam swój taki mm, szkicownik z papierem akwarelowym, który sobie zrobiłam. Po prostu chciałam mieć taki, taki szkicownik, w którym będę mogła używać głoszu, gdzie będę mogła po prostu używać tego głoszu, tak wiecie, bardzo rozpuszczonego w wodzie i żeby mi się to ładnie wszystko tutaj przesuwało. A więc stwierdziłam, że no dobra, <laughs> mam taki dziennik, więc mogę go teraz wykorzystać do zrobienia wpisu. No i jak widzicie, wykorzystuję farby akwarelowe od Vivinia Color. To są takie akwarelki, gdzie one są po prostu sprasowane na papierze. I wzięłam sobie, wybrałam ze dwa, trzy kolory, które stwierdziłam, że mogą fajnie się tutaj sprawdzić. Czerwony, różowy i pomarańczowy. I jak widzicie, no staram się je nakładać tak warstwami, kolor po kolorze, dlatego że no, chciałam, wiecie, kawałek po kawałku widzieć, jak te kolory się zachowują, jak one będą wyglądały po wyschnięciu. I też widzieliście, że żeby stworzyć taką jakby teksturę na papierze, wykorzystuję kawałek papieru, dzięki któremu robiłam po prostu takie tapowanie. Dzięki temu, <laughs> dzięki temu, dzięki temu powstała mi taka fajna struktura na tym moim papierze i to mi troszeczkę jakby zastąpiło maski, których zazwyczaj bym używała, żeby właśnie stworzyć coś, coś takiego ciekawego za pomocą tuszu. No i oczywiście splesze, no bo bez tego to w ogóle moja praca nie byłaby pracą, nie miałaby najmniejszego sensu. Dla mnie splesze zawsze jakby łączą wszystkie kolory ze sobą, więc one no po prostu muszą być. I stwierdziłam, że chcę czegoś ciemniejszego, że potrzebuję ciemniejszego koloru, więc wzięłam moją temperę, której już Wam mówiłam hmm, trzy razy chyba, czy cztery nawet, bo chciałam sprawdzić, jak ona się będzie sprawdzać w takim A, bo no jakby nie było, niby ona powinna być akwarelowa. No ale jak tutaj widzicie, no ona tak nie do końca e, się super rozprowadza, e, super się jakby rozmazuje. Lepiej wygląda, kiedy jest bezpośrednio z sztyftu, e, no ale no trudno. <laughs> Tak czy siak dało się to tutaj wykorzystać i e, trochę rozetrzeć jakby palcem, żeby powstała mm, fajna kolorystyka. E, no i stwierdziłam, że no w sumie tutaj też bym mogła wykorzystać właśnie gelatosy, e, czy tusze, które zazwyczaj wykorzystuję. No a że ich nie mam, no to wykorzystałam to, co miałam. E, i czarne splesze, e, żeby uzupełnić jakby nie było całą tą stronę. No a że nie mam żadnego takiego elementu, który mogłabym tutaj wykorzystać, żadnego die-cuta, mm, żadnego stempla, <laughs> nic, totalnie nic, no to wykorzystuję nakrętki. E, nakrętkę od e, sprayu, nakrętkę od właśnie e, tempery. E, no w sumie czemu nie? Tutaj też widzicie washi, e, a że koła są takim wdzięcznym elementem, e, no to wiadomo, że to jest takie moje jakby pierwsze, e, pierwsza myśl, która mi przychodzi do głowy, kiedy tworzę właśnie wpisy do dziennika, e, żeby wykorzystać koła, zwłaszcza e, gdy nie do końca wiem, co chcę zrobić, nie do końca em, mam pomysł, po prostu chcę, chcę się pobawić, chcę zrobić coś, coś innego. E, I jak widzicie, tutaj wykorzystuję do pokolorowania tych moich kół e, temperę. E, tak samo trochę ją rozcieńczam z wodą, e, ale głównie ona jest jednak bezpośrednio z sztyftu, a, bo, bo dzięki temu jakby ma taki intensywniejszy kolor, e, a wiecie, że ja, że ja lubię, jak jest jednak bardziej intensywnie. E, no, ale całkiem fajnie to wygląda, podoba mi się jakby prostota całej tej pracy i, i fakt tego, że tutaj nie wykorzystujemy cudów na kiju, tylko po prostu rzeczy, które, które gdzieś tam mamy, czyli akwarele, jakieś kredki, e, jakieś takie rzeczy, e, bo na przykład tutaj to, że ja temperą o-, obrysowuję nakrętkę, nie oznacza, że, e, na przykład nie mogłabym tego zrobić samą farbą akwarelową, bo mogłabym i, i, i zrobiłoby to dokładnie ten sam efekt. E, więc, e, tak naprawdę taką pracę, jaką tutaj widzicie, możecie zrobić tylko i wyłącznie za pomocą akwareli i absolutnie nie potrzebujecie niczego więcej. E, ale wiecie, no ja mam jakby nie było trochę tych różnych kredek w domu, więc stwierdziłam, że no popróbuję trochę tego, trochę tamtego, bo czemu by nie. A dlatego tutaj, e, neokolory też wskoczyły, żeby trochę obrysować niektóre elementy. E, no i wcześniej widzieliście, że cienkopisem pisałam sobie jakieś tam słowa, no bo znowu brakuje mi tutaj, em, stempla z napisami, co też wiecie, że jest jakby takim podstawowym moim elementem na moich pracach. E, no ale tutaj nie mam <laughs> takiego stempla, więc stwierdziłam, że może sama coś nabazgram. Oczywiście coś tam napisałam bez ładu i składu, e, ale mm, tak jak patrzę na tą pracę, to, to wiem, że, że to zostanie zakryte, bo mi się to nie podoba, e, ale gdybym miała stempel, to by na pewno tam w tych miejscach się pojawił. No i ponieważ znowu nie mam nic, co bym mogła tutaj dodatkowo położyć na tą pracę, żeby było takim, wiecie, głównym elementem, no to stwierdziłam, że narysuję jakieś takie whimsical kwiaty, e, żeby, no, żeby one po prostu gdzieś tam się pojawiały, żeby było coś więcej. Tutaj na tym drugim kole, e, no ten mój cienkopis nie chce pisać, bo to koło oczywiście nie było dobrze wyschnięte, a mi się też nie chciało czekać, żeby ono super wyschło, no wiecie. <laughs> Ja chciałam tworzyć, a nie czekać, aż mi będzie wysychać. No, także, także tak. Em, wiecie, te kwiaty są śmieszne, n-, takie, wiecie, nieistniejące, ale to nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby po prostu coś, coś się to pojawiło. Więc wykorzystuję tutaj biały cieńkopis, za chwilę będzie złoty, e, żeby też, e, jakby te kwiaty się trochę bardziej wybijały z tej, z tej całej pracy. E, no i w sumie powiem Wam, że, że to była całkiem fajna zabawa. E, I choć wiecie, że akwarela to nie jest jakoś tam moje ulubione medium, e, to ostatnio używam go coraz częściej i, i jakby coraz częściej sięgam, e, po akwarelę, e, jako pierwszą, bo, e, no bo po prostu chcę jakby no, umieć się jej bardziej, no, troszeczkę z nią wi-, częściej pracować, e, i czasami jest tak, że wydaje mi się, że akwarela, e, jeżeli chodzi o kolorowanie, to jest taka najprostsza opcja, e, bo, bo nałoży się trochę koloru, rozcieńczy wodą i już, nie? <laughs> Oczywiście tak jakby malować samą akwarelą to już jest trochę bardziej skomplikowane, trochę nawet bardziej niż trochę. <laughs> Ale jeżeli chodzi o generalnie kolorowanie, no to akwarelą, e, można całkiem spoko pokolorować i to w miarę szybko. E, brakowało mi oczywiście tuszu czarnego, żeby troszeczkę zrobić jakieś tutaj, wiecie, cieniowanie, e, dookoła, więc wzięłam po prostu, zrobiłam powiedzmy przeszycia, bo to z przeszyciami nie ma nic wspólnego. No i znowu, nie mam stemplu z napisami, e, ani nic, co bym mogła wykorzystać, no to ręcznie piszę, no bo co? <laughs> Czemu by nie, w sumie to jest mój wpis. E, i piszę, nigdy nie jest za późno, by spełniać marzenia. E, no bo taka jest prawda. E, I można to zrobić ręcznie, wcale nie potrzeba tutaj żadnej drukarki, nie potrzeba stempli, no totalnie całą tą pracę można zrobić bez posiadania jakichś wielkich mediów, bez posiadania tak naprawdę wielkich rzeczy, e, tylko akwarela, cieńkopis i kawałek, jak widzicie, papieru, trochę kleju, żeby to <laughs> przykleić. E, i praca się po prostu tworzy. E, I nawet powiem Wam, że mi się ta praca podoba. To nawet nie jest tak, że, e, że o-, jakoś musiałam się mocno, e, skupić na tym, żeby, żeby to wyglądało, żeby, no nie wiem, żeby to sprawiło mi jakąś wielką przyjemność, bo tutaj w tym momencie zaspokoiłam taką potrzebę, e, na stworzenie wpisu.
I mówię, mi się podoba, fajnie, fajnie to wyszło. Cieszę się, że wykorzystałam tutaj i akwarelę i, i, i trochę tempery i tak naprawdę połączyło to wszystko ze sobą. E, obrysowuję trochę te napisy, żeby wiadomo się trochę wybijały. E, no i oczywiście zasłonię te, które wcześniej napisałam, te gryzdały. <laughs> No bo tak, no bo no. No bo mi się nie podobało, że nie miałam stempla i myślę, że będę musiała sobie porozdzielać moje stemple <laughs> i jednak przynieść tutaj coś, cokolwiek. No, ale tak naprawdę to jest tyle, jeżeli chodzi o ten wpis. Spróbujcie, koniecznie wypróbujcie zrobić coś takiego prostego. To nawet nie musi być wielkie. Ja tutaj robię tak naprawdę na, na formacie A sześć, więc po rozłożeniu to wychodzi A pięć. Prosta praca, przyjemna, wiele nie trzeba, więc koniecznie, koniecznie spróbujcie, zwłaszcza jak macie zastój jakiś, nie wiecie co zrobić, chcecie po prostu się pobawić, to po prostu pochlapcie papier akwarelą i naprawdę sprawi Wam to dużo przyjemności. Dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj jesteście, za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Jeżeli obejrzeliście do końca, to wstawcie może emotikonę kwiatka, żebym wiedziała, że, że jednak oglądaliście. No i tak jak mówię, zobaczymy się w kolejnym filmie, także trzymajcie się ciepło. <laughs> Pa, pa!